Czołem, kochani rodacy. W Warszawie rozpoczął się festiwal brzydoty, głupoty, no i, i festiwal yy, poniżania Polaków. Przecież my, Polacy, jesteśmy bardzo wrażliwi na piękno, na dobro, na prawdę. I my nie potrzebujemy takich festiwalów brzydoty, żeby pokazywać nam, jak nie należy y, tworzyć i jakie dzieła artystyczne robić. Bo my bez tego wiemy. Dlatego katowanie nas taką obrzydliwością, jaka się dzieje w Warszawie przez dziewięć dni, gdzie się jacyś e, zebrali e, grajkowie i, i pseudoaktorzy, jacyś tacy dziwolągi jakieś takie e, w śmiesznych czapeczkach. I oni nas nie muszą kultury uczyć, bo my naprawdę kulturę mamy wielką i wysoką. Nasza cywilizacja łacińska stworzyła potęgę, e, potęgę kultury polskiej i my nie potrzebujemy tutaj w Warszawie festiwalu brzydoty, czyli tak zwanej kultury namiotowej. No już w radiu są tacy cmokacze, co to o, wrażliwy na brzydotę. <laughs> Idioci, tępaki umysłowe, co to nie wiedzą, gdzie głowa, gdzie dupa. Przecież brzydota nie jest wpisana do naszej cywilizacji i my wcale nie musimy ku niej dążyć i się nią zachwycać. A wy cmokacze, oj głupole, oj głupole, cmokacze nad brzydotą. A tak przy okazji chciałem poruszyć jeszcze taką kwestię, bo jest festiwal brzydoty, ale tu jest jeszcze niebezpieczna rzecz, bo to jest w okolicach tego pomnika, pierwszego komunistycznego pomnika, jaki powstał w powojennej Polsce, czyli pomnik tak zwanego powstania w getcie, czyli, czyli powielającego nieprawdę, a zarazem jako komunistyczny pomnik, no chyba powinien być rozebrany. Tak mnie się coś wydaje, że symbolika komunistyczna w Polsce jest zakazana. My dobrze wiemy, kto nam komunizm wprowadzał i kto nam wprowadza nadal. Dlaczego chcą wprowadzić pojęcie równości, ale oni są oczywiście najrówniejsi z równych. No i, i słuchajcie, słuchajcie, yy, rodacy, ten pomnik powinien być rozebrany, bo to jest pomnik nie dość, że brzydki, obrzydliwy, beznadziejny, to jest najgorszy pomnik Warszawy, to jeszcze pomnik komunistyczny, powielający kłamstwo i zarazem propagujący system zbrodniczy. Przypomnę, że, że ten pomnik Został postawiony dla współpracowników w ogóle Hitlera. <laughs> Co jest jeszcze paradoksem, bo to ci, ci nie, współpracownicy Hitlera, oni się zbuntowali i zrobili ruchawkę przeciwko Niemcom, no bo i to tak po pijaku. No także tak to wyglądało. Dość, dość obrzydzania nam Polski, dość takich festiwali brzydoty. No i w ogóle jest to festiwal oparty o złodziejstwo. Ukradzono Polakom pieniądze i zrobiono po raz kolejny yy, taką gloryfikację tego, co najgorsze, za publiczne pieniądze. Także czuj duch rodacy. Ci, co to zrobili, powinni być rozliczeni, bo to jest wyciąganie pieniędzy od nas, Polaków, na rzeczy niepotrzebne, brzydkie, złe, niesmaczne, obrzydliwe. Także dość takich festiwali brzydoty i głupoty w Warszawie. Czuj duch rodacy, czołem Wielkiej Polsce.